Nazywam się ksiądz Paweł Olszewski, jestem misjonarzem Świętej Rodziny już ponad dziesięć lat, ponieważ przyjąłem święcenia dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dziewiątego roku w Kazimierzu Biskupim. Przepiękny czas doświadczenia święceń kapłańskich i posłania przez księdza biskupa do nowych zadań pośród misjonarzy Świętej Rodziny. Jestem w parafii Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus w Świdrze. Jest to parafia, która dla mnie jest takim źródłem mojego powołania, ponieważ ja pochodzę z Karczewa, urodziłem się w Otwocku, to jest tylko sześć kilometrów drogi stąd, więc jestem bardzo blisko domu rodzinnego i też tutaj po pewnym etapie swojego życia trafiłem tutaj na wspólnotę oazową, poznałem nowych ludzi, przyjaciół swoich. Zacząłem uczestniczyć w spotkaniach oazy młodzieżowej, w pielgrzymkach na Jasną Górę, spotykać księży, którzy tutaj byli, pracowali, czy tych nowych, nowych księży, którzy w jakichś miejscach moich wyjazdów jako z oazy, czy na jakichś rekolekcjach, w których brałem udział, mogłem spotkać. Więc tutaj czuję się taki po prostu przyciągnięty do tego miejsca, że tutaj się Pan Bóg jakoś ze swojej opatrzności Bożej sprawił, że nie znając tej parafii, trafiłem w to miejsce, gdzie byli misjonarze Świętej Rodziny, gdzie ten przykład i sama ta nazwa Święta Rodzina, już obecność tych pięknych, cudownych osób była dla mnie takim elementem bardzo pociągającym. I gdybym mnie ktoś pytał, dlaczego wybrałem to zgromadzenie, a nie inne, to właśnie dlatego właśnie, że tutaj ten wzór, ta ikona, czy sama obecność w nazwie, obecność Świętej Rodziny była dla mnie też takim elementem pociągającym i też nie szukałem, jeżeli Pan Bóg mnie postawił w tym miejscu, to po prostu już nie szukałem innej wspólnoty zakonnej. Uznałem to za znak tego właśnie, że Pan Bóg w to miejsce mnie pociągnął, tutaj pozwolił być, dojrzewać też w swoim powołaniu, w swojej wierze, bo to było też miejsce mojej, mojej, wzrostu mojej wiary i odkrywania mojego powołania, właśnie pielgrzymki, spotkania oazowe, modlitwa osobista, takie osobiste zawierzenie. No to to miejsce dla mnie jest takim źródłem.
Charyzmatem misjonarzy Świętej Rodziny jest taka troska o tych, którzy są wezwani z daleka, którzy potrzebują umocnienia w wierze, do których Pan Jezus nas posyła, czy taka też posługa misyjna, ale też posługa pośród rodzin. Jestem tutaj w Świdrze prefektem Szkoły Społecznej imienia Świętej Rodziny, więc ta szkoła już ma w swojej nazwie i swojej charakterystyce takie posłannictwo. Staram się odzwierciedlać tą myśl wychowawczą, czyli przyglądam się też życiu Świętej Rodziny, tym wartościom, które one nam przekazują, czyli są zawarte w posłannictwie Jezusa, Maryi i Świętego Józefa. Najbardziej w byciu misjonarzem to to, co mnie pociąga, to ja bardzo cenię sobie bliskość drugich osób, czyli kontakt z tymi osobami, które, które, które poznaję, które, które Pan Bóg daje mi poznać, rozmowy z nimi, dzielenie się swoją wiarą, słuchanie ich, patrzenie na ich taki rozwój, na ich dojrzałość, jakaś pomoc taka właśnie w ukierunkowaniu ich drogi życia. Cieszę się bardzo, kiedy uda mi się jakoś pomóc, czy coś dopowiedzieć takiego, co będzie dla tych osób ważne i zostaje w nich na, na, na całe życie, żeby być dla innych, pytać Pana Boga o to, co chce przeze mnie uczynić i to podejmować, żeby jakoś tak nie robić rzeczy, które są niepotrzebne i które nie mają jakby większego znaczenia czy owocności w przestrzeni mojego życia, czy życia tych osób, do których jestem powołany.